Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Zgodnie z zapowiedzią z ostatniego odcinka wagony towarowe. Ja sobie kręcę odcinek po odcinku, stąd po prostu <laughs> wiem, pamiętam, co mówiłem dosłownie parę minut temu. A jakie towarowe, tu też, tak jak mówiłem wtedy, przy tych wagonach pasażerskich generalnie lubię pokazywać, jeśli coś pokazuję, to wtedy, kiedy jest coś nowego, jakaś nowość. W wypadku tych modeli też tu jest jakaś nowość. Jaka nowość? No, ten napis zboże, wyczekiwane modele, ale nowość polega również na tym, że są to modele, których nie miałem zamiaru kupować, a na które zostałem namówiony. Okej, kupiłem je, ale w dalszym ciągu nie wiem, czy na długo zagoszczą w mojej kolekcji. To zestaw o numerze katalogowym 58233, zestaw dwóch wagonów Gags TX. No właśnie, zrobiłem sobie malutką przerwę, już wracam do narracji, opowiadania o tych wagonach. To są wagony z epoki czwartej, czyli ta nowość polega na tym, że one nie spełniają moich zainteresowań do końca. No ale je wziąłem. Czy je zatrzymam? No nie wiem, z jednej strony coś mi kołacze po głowie, że mógłbym takie zatrzymać jako potencjalnie gagsy po to, żeby wstawić je na platformy wąskotorowe przy odwzorowywaniu składu z LXD2, bo takowe wagony rzeczywiście były przywożone. Tylko jeden szkopuł polega na tym, że w przypadku akurat mojej kolejki, tej, której mi leży na sercu, Grójeckiej Kolei Wąskotorowej, akurat nigdy nie widywałem tam takich wagonów. Owszem, gagsy może były, na 100% były wagony GBS i tutaj czekam na edycję. Może w 2020 roku, 2022 roku będą od firmy Exact Train. Wiem, że gagsy na takich platformach, na sieciach, na kolejach wąskotorowych również były transportowane, ale ja sobie z Grójca nie przypominam, zdjęć też nie znalazłem, a jeśli już, to na pewno nie z takim ukośnym pasem, nie do przewozu zboża. Takich wagonów nie kojarzę, żebym tam kiedykolwiek widział. Stąd trochę mi się to gryzie, ale tak jak mówię, na razie wagony są. Czy zostaną, to się okaże. No, próbuję je wyjąć z pudełka.
Siedzą ciasno, a może nie będę wyjmował. Któryś właśnie z tego typu modelami robiłem, że w ten sposób, że wyjmowałem wprost, otwierałem oba pudełka, to zbiorcze i to szczegółowe, i wyciągałem model prościutko z pudełka. Ale tym razem okazuje się, że jednak kiedy próbowałem pociągnąć za ten plastik, to on siedzi jeszcze ciaśniej i wyciągnęła mi się cała obwoluta, całe pudełko. No i dobra, dla przypomnienia, dla tych, co nie otwierali wagonu Gags, nie mieli z tym do czynienia, to trzeba zwrócić tutaj na jedną rzecz, konkretnie na z powrotem sposób włożenia wagonu czołem z drabinką z tej strony, jak nam mówi tutaj ta etykieta. No i dobrze, a ja szukam tu czegoś do rozcięcia brzegu, albo po prostu zdrapię tą folię. Jak na złość żadnego noża pod ręką nie mam. Muszę jakoś zdrapać tą folię samoprzylepną. No i dobra, już mam uwolniony ten wagon, porządnie zapakowany. Chyba nie wiem, <laughs> za tą serię Ekspert to jeszcze płacimy też i za opakowanie. I jak tu wyjąć ten wagon, żeby go nie uszkodzić? Po prostu go wyrzucę sobie na rękę. Już byłem o krok od tego, żeby ciągnąć za bufory, a to mogłaby być bardzo zła decyzja. Z wagonem wszystko w porządku, stopnie manewrowego w całości i przypominam sobie, że miałem któryś zestaw, chyba PKP Cargo, wagon Gags, gdzie były duże zniszczenia, konkretnie była zniszczona gniazda kinematyki krótkiego sprzęgu. Z tymi wagonami na szczęście wszystko jest w porządku. Jak wyglądają? No bardzo ładne. Tu mamy akurat wagon z drzwiami z blachy gładkiej. To jest też różnica między tymi dwoma wagonami. Zobaczcie, także niby identyczne wagony, ale firma Piko nie zrobiła ich identycznie. Zaraz jak wypakuję drugi, to Wam pokażę, ale najpierw ten jeden. Naprawdę piękny wagon, sporo właśnie tych szczegółów, deski, nie deski, wszystko fajnie zrobione, nity, śruby, wszystko naprawdę widać. Jest to porządny wagon, po prostu. Dobra, wyciągnę teraz. O, zobaczcie, jak się toczy. Postawiłem go i sam sobie pojechał. Wiem, że te modele doskonale zachowują się na torach, na makiecie jeżdżą naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. A teraz staram się znowu ściągnąć folię przy drugim modelu, przy opakowaniu drugiego modelu.
Tak, drapanie paznokciami. No i dobra, już jest uwolnione. I szybciutko, dla porównania, teraz to zobaczycie pod światło. Tu są z blachy te drzwi wykonane z blachy falistej. W ogóle przyjrzyjmy się tym drzwiom, zobaczcie, że one mają zupełnie inną konstrukcję. I teraz tu w tym momencie mogę też spokojnie polecić, spokojnie Was odesłać do magazynu Mini Replika, magazynu, którego nie kupuję, ale parę tygodni temu kupiłem pierwszy raz jeden numer tego czasopisma, kupię jeszcze i numer kolejny. Dlaczego? Dlatego, że ukazał się w nim artykuł pana Krzysztofa Młodzikowskiego z bardzo dużym wsparciem pana Krzysztofa Koja. Artykuł, który opisuje rodzinę wagonów 401K, właśnie wagonów Gags, ich budowę, historię, wersję. W pierwszej części artykułu, pierwsza część artykułu jest poświęcona właśnie tym wagonom, oryginałom, a druga część artykułu ma mówić o modelach. I domyślam się, że nie tylko modelach Piko, zresztą to jest chyba nawet wspomniane, nie to, że się domyślam, ale również wagonom firmy TMF, przy czym ja jeszcze powiem osobom może troszeczkę mniej zorientowanym, że na rynku mieliśmy może w zasadzie jeszcze modele co najmniej dwóch firm. Pierwsza to łotewska firma Modela, firma, której wyroby omijam dużym łukiem, nie skusiłem się na żaden, nawet po to, żeby zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Dlaczego? Dlatego, że to, jak wygląda to na zdjęciach, to już mnie nieco odstręczało od produktów tej firmy. Są to odlewy żywiczne, wykonane no tak sobie, ale jeszcze gorzej wykończone, napisy nanoszone kalkami, a to jest coś, za czym absolutnie nie przepadam. Czwarta firma na rynku to wagony Gags firmy, zdaje się EAOS.pl, czy pomniejszone.pl, czy Fred.pl, już dokładnie z tego kręgu, to są właśnie takie dwie czy trzy firmy, przepraszam, osoby <laughs> związane z tą firmą, jeśli się nieprecyzyjnie wyrażam, ale no mam EAMnosy Freightlinera i tam jest na pudełku EAOS.pl, a na stronie internetowej są często produkty różnych firm. Ja się po prostu w tym nie łapię trochę, ale słyszałem i widywałem Gagsy z blaszek, również i tej firmy, uważane za najlepsze modele tego wagonu na rynku. Oczywiście też spodziewać się możecie, że i najdroższe. Rzadko pojawiają się na rynku wtórnym, te TMF-u częściej, zrozumiałe, bo są drogie, no i też w dużo mniejszych ilościach zostały wykonane. To mówię gwoli tak uzupełnienia informacji o wagonach Gags.
I mówię, nie wiem, czy te inne wagony, czyli te wysokiej jakości z blaszek i te z żywicy firmy Modela będą omówione w artykule, no ale artykuł jak się ukaże w czasopiśmie, no to będziemy wiedzieli. No dobra, tyle o wagonach. Odsyłam do tego artykułu, żeby poznać genezę, dlaczego tutaj są <laughs> te drzwi takie, a nie inne. W bardzo, bardzo dużym skrócie chodziło między innymi o to, że wagony te miały problemy z tymi drzwiami przesuwanymi, gdzieś tam się one zacinały, stąd w trakcie napraw to wszystko ewoluowało i montowane były powiedzmy inne drzwi albo jakieś były usprawnienia w tym mechanizmie przesuwania robione. To jest ten jeden temat, a drugi temat może być też tak, że wagony te może miały ciut inne przeznaczenie. Zresztą z artykułu jeszcze zdołałem zapamiętać, że wagony też ewoluowały w ten sposób, że zmieniała się liczba wsypów i zsypów z wagonu. Wsypy no to są te na dachu, tutaj mamy tą samą liczbę, a zsypy gdzieś tam bywały w podłodze, czyli by trzeba było ich szukać na spodzie modelu. No dobra, tyle to mówię, odsyłam do artykułu. Można poczytać, można się na pewno dużo ciekawego dowiedzieć. Ja może jeszcze raz z czasem wrócę, żeby sobie wiedzę utrwalić, ale to też pewnie chętniej drugi raz przeczytam ten artykuł, jak się pojawi ten drugi o modelach. Wtedy będę też konfrontował wiedzę jedną z wiedzą drugą. No dobra, to tyle. Wagony z czwartej epoki, tak jak powiedziałem, spoza mojego profilu zainteresowań, no ale na razie są. Czy pozostaną i jak długo pozostaną w mojej kolekcji, tego nie wiem, kto wie, może zatrzymam je na dłużej. Nie wiem, na razie są. Dobrze, to tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam do oglądania innych filmów. Jeszcze będę miał wagony towarowe do prezentacji. Jeszcze mam odcinki do nakręcenia. Cześć!